Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się utworem zespołu K S U pod tytułem Nasze Słowa. Utwór jest bardzo prosty, akordzik jakie potrzebujemy do naszego utworu. Mamy tak, E małe, G duże, A małe, C duże i D duże. A bicie, jakiego będziemy używać, będzie to to całe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę, czyli motyw zwrotkowy. Zaczynamy. Akordzik G, całe bicie, D, G, C, druga część G, E małe, C i D. I to jest kółko po prostu zwrotka. Nasze słowa znaczą to, co znaczą. Krzyk to krzyk, a jeden to jeden. Metafory zostawiamy tłumaczom. Co z jednego słowa zrobią pięćset. Motyw refrenowy gramy tylko na akordzikach E małe, A małe, D duże i G duże. I to w kółeczko. Nasze słowa to tylko tyle, ile w duszy jest bólu i radości. Nienawiść mamy dla wrogów, a dla swoich iluzję wolności. I drogie dzieciaczki, prosta pioseneczka, każdy na pewno sobie poradzi. I co? Mam nadzieję, że lekcja wam się spodoba. Na razie trzymajcie się, pa! <laughs> A, nasze słowa to tylko tyle, ile w buszu jest radości. <laughs>